Jeśli kiedykolwiek nakręcimy jakiś film, to będzie to najnudniejszy film, jaki kiedykolwiek nakręcono. Ludzie kochają dramaty, ale kiedy do gry wchodzi Ajax, wówczas wszystkie zwroty akcji kończą się tak samo. Zawsze kontrolujesz przebieg wydarzeń, nim dojdzie do popełnienia przestępstwa, gdziekolwiek jesteś. Nuda! Inteligentny, bezprzewodowy system bezpieczeństwa wygrywa ze złem 1-0. Skończyłeś, kolego? Następny! Może i Ajax jest sprytniejszy niż twój przeciętny film akcji z Joe w roli głównej. System nie reaguje na zwierzęta, dostosowuje siłę sygnału, aby oszczędzać baterię, a przy tym stale się rozwija z każdą aktualizacją oprogramowania. Nawet najbardziej doświadczony, zaawansowany technicznie złodziej nie ma szans w starciu z tą maszyną. Włamania są wykrywane natychmiast i wizualnie potwierdzane w ciągu kilku sekund. Zero problemów. Trudno sobie wyobrazić scenę napadu w świecie rządzonym przez profesjonalny system bezpieczeństwa. To wstrząśnie całym Hollywood. Wybaczcie, jeśli nagle cały gatunek filmu zniknie. Ludzie wciąż popełniają błędy. Na szczęście są wtedy chronieni. Jeśli pojawi się dym lub płomień, to czujniki przeciwpożarowe Ajax błyskawicznie uruchomią syreny i odetną zasilanie wszystkich urządzeń elektrycznych. Przyszedł czas na finałowy rozdział. Twój dom zaczyna zalewać woda, więc system zakręca wszystkie zawory. Krytycy pewnie powiedzą, że postacie zostały słabo przedstawione, a cały scenariusz pozostawiał wiele do życzenia. Z drugiej strony podczas kręcenia filmu nie ucierpiały żadne zwierzęta, ani ludzie, ani kosztowności. Jesteśmy spokojni, kiedy Ajax przejmuje dowodzenie. Bo życie to film, a bezpieczeństwo to sztuka.